Cześć wam, czołem kluski z rosołem, moi drodzy. Mamy dzisiaj sobotę, nie, już niedzielę, bo już jest po 24, czyli dosyć późna noc, a dzieci grają. Znaczy dzieci, czyli Luke100 i ja, Moskit.
Cześć.
Tak, a w co gramy, Luke? Wytłumacz się.
Gramy w grę pod tytułem Sanctum, czyli mix Tower Defendera i pierwszoosobowej strzelanki. Jak to wypada w praniu, zobaczcie za chwilę. Mi osobiście strasznie się podoba.
Mi osobiście się uważa, iż ta gra jest dziwna, aczkolwiek może niektóre osoby wciągnąć. Ostatnio miksy wieloosobowe, miksy tower defense'ów z wszelkimi innymi rodzajami gier są na topie, na czasie, więc no Sanctum bardzo ładnie wtrybia się w ten tryb zabawy. Weźmiemy sobie jaką planszę polecasz? Kopalnię, most, platformę, polanę, kompleks, instalację.
Nie wiem, weź coś nowego. Ostatnio graliśmy na moście. Weź coś innego po prostu.
Tak. Wezmę może, kopalnię. Nie jest zbyt skomplikowana ta kopalnia. Wezmę... Ciężki wybór, kurde. Wezmę instalację, dobra. Instalację weźmiemy. Będziemy grać tylko we dwójkę.
Tak w ogóle gramy tylko dlatego, że w tym momencie trwa jeszcze darmowy weekend na Steamie. Pewnie normalnie przeszlibyśmy obok tej gry zupełnie obojętnie.
Tak, kosztuje ona normalnie 10 euro na Steamie. Jednak w wypadku tego, że teraz mam darmowy weekend, ogólnie promocję na tą grę, można ją zakupić za 2,5 euro albo do końca niedzieli zagrać całkowicie za darmo. Jeszcze przez najbliższe 20 godzin, gdy mówię te słowa, no 20 tam z hakiem godzin, dołączasz, Luke?
Tak, wchodzę.
Dobrze, no i zaraz zobaczymy jak, z czym i jak się tą grę je. Wpierw musimy rozpocząć budowanie naszej tutaj bazy, naszej obrony, bo jak mówiliśmy, jest to gra typu Tower Defense. Najpierw będziemy się budować tutaj na początku, nie? Czy też tam dalej?
O rany.
Bo tu mamy taką dziwną mapkę.
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia, ale poplątane.
<laughs> Mamy bardzo dziwną mapkę, bo jak już mówiliśmy, jest to miks Tower Defense'a i pierwszoosobowej strzelaniny. Mamy oczywiście tutaj widok z pierwszej osobowej, że jednak w dowolnym momencie możemy przełączyć się na widok taki z góry, gdzie możemy zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda i jak te ścieżki wroga do naszej głównej bazy się zazębiają. I na razie może, Luke, nie szalejmy, chociaż, kurczę, no i to jest problem, bo to teraz musimy rozkminić, jak to zrobić, nie?
No zdecydowanie, to jest troszeczkę poplątane tutaj. Okej, nie w ten sposób.
No nie da się ukryć. Ważne jest to, że te nasze, znaczy nasze, no oddziały wroga ogólnie bardzo dynamicznie reagują na to, jak są oczywiście postawione te wszystkie bloki, bo możemy im blokować ruch, zaraz pokażę jak, bo już to Luke w tym momencie robi. Nie pomyślał, żeby na mnie poczekać, bo po co?
No bo po co?
Po cóż by tu znowu poczekać na mnie, jasne. Wiesz co, ja zablokuję tak górny prawy róg.
Ale mędy. Kurczę, jak one łażą dziwnie.
<laughs> Trochę dziwną ogólnie wziąłem planszę, co?
No, troszkę.
No i poprzez po prostu trzymanie przycisku budujemy takie oto bloki.
Wiesz co, jak na mój gust trzeba ich w jakiś sposób zlać w jeden promień,
No to jest chyba jedyna opcja sensowna.
a potem nie mam zielonego pojęcia, jak się bronić.
<laughs> No, ogólnie cała zabawa polega na tym, żeby umiejscowić oczywiście wieżyczki i inne przeszkadzajki naszym wrogom i bronić je i przy okazji do nich strzelać. Mamy też do dyspozycji bronie. Zobaczmy, jak teraz wyglądają drogi naszych oponentów. No, śmiesznie dosyć, dodajmy. Aha, bo tutaj możesz górą przejść. Aha, dobra, to ja tutaj zablokuję mu ruch. I co, tędy będzie szedł ogólnie?
Tak, i puszczamy ich tamtędy, tam dołem.
Tutaj tym dołem, tak?
I robimy na dole labiryncik.
Aha, dobra, no to robimy labiryncik, który na pewno większość z was zna, jeżeli gra w gry typu Tower Defense. Jak?
Okej, a może... No właśnie, skubańce, nie? Ej, a może
O, dobra, no i dobrze wyszło, o co ci chodzi.
puścimy w jeszcze większej ilości rzędów i patrz, jak tutaj jest ten blok, który w drugim rzędzie, nie? Widzisz tą drugą kładkę? Może byśmy im pozwolili przez nią przejść i robili w dalszym ciągu... Nie, trochę zbyt dziwne.
No. Znaczy możemy w tym momencie na tym samym środku zrobić też im labiryncik.
Znaczy, bo ja myślałem o tym, żeby jakby się pozbyć tego...
Zobacz, zobacz, jak ja robię. Cześć, o co chodzi? No i to jest dobry pomysł. Wiesz? A teraz nie mogę tego, bo to jest ścieżka wroga. Oho, ho, ho, ho.
No właśnie bez sensu. Przecież teoretycznie mogą jeszcze iść górą, jeszcze wyżej nawet.
Czekaj, dobra. Już wiem, co jest. Dobra, teraz już bardziej ich nie zablokujemy w tym momencie.
Czekaj chwilkę. A skoro tutaj mają jeszcze przejście...
Ale oni nie chcą tak iść, no.
Aha, bo to jest zablokowany ten. Patrz, teraz możesz tam stawiać.
O, zobacz, widzisz?
Poprowadź ich w ogóle. Patrz.
Co? Co? Wiesz co, dobra, darujmy sobie już te rozstawienie, bo i tak ich rozwalimy na początku, co? Pierwszą falę. Toż to za długo trwa. Luke.
No zdecydowanie. Dobra, puść.
Dobra, gdzie oni zaczynają się? Oni zaczynają się
Idźmy do miejsca, w którym się zlewają te mury.
na dole, przy tej pierwszej. Od dołu.
Tutaj są trzy drogi, nie? Więc...
Ale od dołu się zlewają. W tym tutaj miejscu ogólnie się zlewają.
No tak. Tu sobie stańmy. Walnę ten. Walnę telewator jeden.
No, zdecydowanie.
Fajna winda. Na górę.
No, te elewatory to jest takie coś, że to pełni zarazem funkcję muru, jak i takiego podnośnika, żeby dostać się na górę. No i tu możemy się rozbudowywać. Po lewej stronie macie takie menu rozwijane, na którym mamy ogólnie rzeczy, które możemy zbudować. Gatling, no to chyba nie trzeba tłumaczyć. Więc budujemy pierwszy tutaj Gatling i możemy nasze te różne rzeczy ulepszać albo sprzedawać. Nasze zasoby mam pokazane na dole po lewej albo u góry po prawej. I mamy teraz troszeczkę ulepszonego Gatlinga i możemy teraz na przykład laser rozpraszający postawić, którego ulepszenie już trochę kosztuje, więc go ponownie nie postawimy niestety. Ale możemy też postawić na przykład moździerz, co w sumie zrobimy, czemu by nie. I co, Luke, możemy zaczynać?
Pewnie.
Możemy też ulepszać nasze bronie.
Enter i zaczynamy.
Mamy takie bronie jak ubojnik, który u ciebie się nazywa Assault Rifle, czyli ogólnie karabin po prostu.
No.
Mamy snajperkę i mamy zamrażacz.
Szturmowy.
Co, lecimy?
No.
Wciskamy Enter i zaczyna się pierwsza fala.
Ja się założę, że potem się odblokowuje jeszcze więcej różnych broni.
No nie zdziwiłbym się. No i w sumie tak wygląda gra w tym momencie, prawdę powiedziawszy. Nie ma zbytnio wielkiej filozofii.
Dokładnie.
Oczywiście pierwsza fala jest banalnie prosta, no to jest powiedzmy, że oczywista oczywistość. To raczej nie powinno nikogo zdziwić. Przejście pierwszej fali nawet bez pomocy wieżyczek nie byłoby zbytnio trudne.
W sumie to te wieżyczki nam tutaj nie pomogły, więc...
No więc właśnie. DPS mistrz. Ho, ho, ho. Moskit, oh yeah. No i gra sprowadza się praktycznie do tego, prawdę powiedziawszy. Oczywiście potem jest coraz więcej przeciwników, są oni coraz trudniejsi. W tym momencie na następnej fali będą takie śmieszne, śmieszne coś pełzące. Ciężko to nazwać, bo
I je trzeba...
po prostu
Tak, je trzeba walić od tyłu. Niestety.
tylko jednym.
<laughs> Spadaj.
Ja wiem, że jesteś młody, no i musisz, wiesz, no młodość musi się wyszumieć itp. Itd., no ale ja nie wiem, ja nie wiem. No dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dajesz, Lukuś. No gra, jak mówiłem, no jest ciekawa, na pewno jest ciekawa, to nie można jej odmówić, że nie jest ciekawa. Jednak nie wiem, czy byłaby warta tych 10 euro osobiście. No ciężko mi to stwierdzić po prostu. A
10 raczej nie, może to 2,5, które teraz jest.
ta, to wtedy wydaje mi się, że na pewno.
Ale 10 zdecydowanie nie.
Są dosyć twarde skurczybyki, które ciężko załatwić, dodajmy. I można je tylko załatwić z tyłu.
Właśnie nie. Ja mam ten. Ja mam jeden strzał w tył ze snajperki.
Aha, już? Tak szybko?
No, mało ich było.
Dobra, sobie ulepszę. Możemy także sobie oczywiście broń ulepszać. Ja lepszę sobie teraz snajperkę, bo snajperka jest takim najbardziej uniwersalnym narzędziem mordu, jakby nie patrzeć.
DPS Master. W sumie to najpotężniejszym.
Też.
W sensie, jeżeli chodzi o ilość zadawanych obrażeń naraz, nie? Bo nie zdaje się w ogóle, jeżeli jest fala mniejszych wrogów.
Mhm. No zdecydowanie nie w takim wypadku. Szczególnie jak są czasami takie szybkie skurczybyki, które no...
Dokładnie.
Które ciężko trafić ze snajperki siłą rzeczy. Możemy też chyba inne bronie wybierać, czy nie możemy?
Pewnie będzie można. Ja jeszcze nie mam odblokowanych żadnych nowych.
No, powiedzmy sobie szczerze, my dopiero zaczynamy przygodę naszą z Sanctum.
Ale pewnie... Ile tam, godzinkę gramy może?
No ja nawet mniej, prawdę powiedziawszy, ty chwilę dłużej grałeś.
Tak, 10 sekund dłużej.
No i co z tymi falami? Hello, hop hop.
Wieża wbija jakieś DPS-y, a ja nie mam zielonego pojęcia skąd... Jezu, oni są w powietrzu.
A no, o ja pierdykam. No fajnie. No po prostu bosko, nie?
Nagła orientacja. Co się dzieje?
Nie wiesz coś, nie widzisz wrogów? To znaczy, że są w powietrzu w Sanctum.
Dokładnie.
Ale ci latający mogą dotrzeć do tego naszego rdzenia?
Tak.
To nie wesoło.
Mam snajperę, zrobię te 360 no scope.
Dobra, udało się. Udało się, ziom. Udało.
To dobrze.
DPS mistrz. Moskit.
W ogóle warto zauważyć, że nasza postać tutaj nie może zginąć. To jest takie trochę śmieszne. Możemy wbiegać we wrogów i zupełnie nic nam się nie stanie. Dobra, trzeba coś ulepszyć jeszcze.
No, wypadałoby, nie? Czy ja mogę coś jeszcze ulepszyć tutaj? Problem jest taki, że czasami ciężko widzieć, co jest nasze, co jest chociażby naszego przyjaciela.
Ale możemy ulepszać wszystko, więc...
Także twoje mogę ulepszać?
Tak.
I ja czasami twoje ulepszałem.
<laughs> Możliwe. Ale to nie ten. Ale jak ulepszasz moje rzeczy, to to nie jest tak, że to się gdzieś tam zalicza do moich statystyk czy coś, nie?
Nie.
My mamy własne statystyki, ja mam swoje, ty masz swoje, wieże mają swoje.
I wspólne. Aha, no to w sumie tyle dobrego.
<laughs> Dobra. Co teraz będzie w ogóle?
Czwarta fala i te takie goryle.
Tak, tak. Tylko tylko w oko.
Niezbyt twarde, dodajmy.
Skubane.
Szybko padają.
No.
No, na tym poziomie jednak jest w sumie zbyt łatwo.
Troszkę.
Jakby nie patrzeć.
Dobra, ja już mam pozamiatane z kupowaniem. Ulepszenie snajperki za 400.
Ja sobie ubojnik jeszcze ulepszę.
Złota, czy co to jest?
Dobra, ja jestem gotowy, więc lecimy dalej.
A co to będzie?
Nie wiem w sumie teraz.
Są latające i biegające. Więc ja bym uważał na powietrze. To jest śmieszne, jak one spadają, tak
Tak nagle, nie?
bez sensu.
Tak bez sensu. Ciebie wszystko jest bez sensu.
Ale to się nie da...
A, te biegające śmieszne ziomy.
No.
One są śmieszne, delikatnie rzecz ujmując. Ty, przebiegają nam tu, nie?
No bo są dość szybkie.
Coś tam mówię, że one się spowolniają na zakrętach, tak?
Tak, na zakrętach. One mają coś takiego specjalnego właśnie w sobie.
O, coś lata, jeszcze tutaj lata trochę. Kilka tych bestii. No i dobra. No i po bestiach.
800 do ostatniego upgrade'u.
No.
No to najpierw... W ogóle jakąś wieżyczkę by się przydało wymaksować.
A tam. Nie za dużo byś chciał?
Nie wiem. Może.
Trochę kiepski tam ten labirynt wyszedł, ale... <laughs> Ale cóż.
Ale ale się sprawdza.
No. Zobaczymy, jak dalej będzie. Co w ogóle teraz? Znowu nie spojrzeliśmy, przeciwko czemu walczymy.
Są jakieś latające chyba.
No, tam są.
I jakieś bloby. O właśnie.
Od jednego strzału padają mojego.
Od mojego też.
Boom, headshot dostałem, nie. Achievementa. Czaisz bazę?
Ja też.
A!
No jeszcze te małe muchy.
No te małe są gorsze, bo je trudniej trafić. Ej, czemu? Boże, ile tego tutaj jest? Oh my god. Daj, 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 zdychajcie, zdychajcie.
Spoko. Padają jak muchy. W sumie też wyglądają jak muchy, nie?
W sumie dosłownie. No.
Dobra.
Dobra, jedziemy.
A, jeszcze Freeza sobie ulepszę. Lubię ten mrożący karabinek.
Dobra, ja jestem gotowy. I'm ready, boss.
Co mamy? Co w ogóle mamy? Małe biegające i inne biegające.
<laughs> Znowu nie spojrzeliś. Ile ich tu jest? Ja pierdykam.
Na nie są dobre eksplozywy. W każdym razie zgodnie z tym, co gra mówi.
A, no nie da się ukryć, że są dobre. O, duże. Biegające bydle. A, ale telewator, czy jak to tam się nazywa, nie w sumie szaleję po prostu.
<laughs> Szaleję.
Jezu, ile ich tu jest? Może powiedzmy coś o oprawie graficznej, co w sumie już pewno wszyscy zauważyli, że nie są jakaś piękna.
Zaraz są Powiedzmy, że jest prosta, trochę unikalna i funkcjonalna przede wszystkim.
Znaczy, no funkcjonalna tak, chociaż mi osobiście nie tyle co na niej się nie podoba, to w sumie nie wygląda brzydko, wygląda okej, więcej w sumie nie da się nie powiedzieć.
O, spadłem. Ale na przykład jak się teleportujesz, nie jak naciśniesz tabulator, klikniesz na windę, to przez chwilę masz strasznie, strasznie, strasznie paskudną teksturę pod nogami.
Ta, się wgrywa. W ogóle czemu buduje się z widokiem w dół, nie czaję tego.
No to już w ogóle inna sprawa.
Ta. Ale nie wiem, mi osobiście przeszkadza to, że on czasami się zlewa w sumie. Na przykład te potworki się czasami sobą zlewają, nie? Tak z terenem.
No to też.
To jest, może jest przejrzysta, ale też nie do końca, tak jakby się chciało przejrzysta, nie?
No dobra.
No dobra. Początek fali. Przeciwko czemu walczymy?
Przeciwko tym kiwającym się.
O, tym śmiesznym, tym. Je trzeba strzelać w te ich jajca, jak ja to nazwałem, bo to inaczej nie da nazwać.
Strasznie wkurzające są, bo się tak kiwają, jak chodzą.
No, to w tym chodzi, nie?
Jak takie te... Rany, brakuje mi porównania.
Jak takie jajca, nie? No sorry, no co ci to
Ale się zaśmiali. Świetny żart.
Co ci to przypomina, no?
Ej, chyba są w powietrzu?
Właśnie tak szukam czegoś i nic nie widzę.
Powinny być jeszcze biegające.
Idą, biegną, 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 biegną.
O, idą.
I to szybko biegną, dodajmy.
Ale tutaj wpadają na lasery, więc równie szybko umierają.
No tyle dobrego. No, sobie całkiem zgrabnie nam tym razem idzie. Naprawdę.
A, DPS Master.
No, dostałem.
Chwali pięta.
Hie, hie, hie. Ulepszę sobie snajperkę na maksa.
Już masz?
No i w sumie na tyle się skończyły moje wydatki.
A, no, dla mnie w sumie też.
No. To jedziemy z koksem.
Co teraz w ogóle? Aha, kiwające się i te goryle takie.
<laughs> A.
<laughs> To dobrze, że można to sprawdzić też po rozpoczęciu.
Trzy. Jednym strzałem te jajca rozwalam.
No a ja nie, kurczę.
Bosko. No nie ruszajcie się, jajca.
Walnij im freeza po prostu. Z tego swojego karabinku zamrażającego.
Próbuję. No.
O, koniec.
No genialnie.
Szybko poszło. Oj, teraz...
DPS mistrz? Kto był? Kto był DPS-em mistrzem? No, no.
Gdzie ja tam? Dobra, teraz już ostatnia fala.
I na maksa dałem karabinek. I ja jestem w sumie wydatkowany na maksa.
Ja bym w sumie jeszcze coś ulepszył. Bo nie ma...
Damy radę, ziom, damy radę.
O, tu jest.
Co teraz?
No sobie upgrade'ujesz spluwy, a ja jakieś ten... Będą trzy rodzaje wrogów.
Co to nam leci? Te jajca też są.
No są. Mnie trochę bardziej martwią te tanki.
No. Spoko, damy radę.
Mało ich. To już padło wszystko. Ojoj, małe.
Mówię, że najlepsze są te... Na nie są granaty.
O, powinny być. Ale ja nie upgrade'owałem broni od dawien dawna, więc... O.
Spoko. W sumie luzik, ziom.
No i koniec.
No. Tańczymy, tańczymy, tańczymy. Oh yeah, tańczymy, tańczymy, tańczymy.
<laughs> I tak zabiłem więcej od ciebie.
I co, i co, i co? Ale ja więcej obrażeń zadałem. Ha, ha, ha.
A to się nie liczy. <laughs>
Nieprawda, liczy się tak samo. <laughs> Szczególnie porównaj ilość procentów zabitych do ilości obrażeń. I na kogo wyjdzie? I na kogo wyjdzie? No, no, no. Okej, moi drodzy.
Nie, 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 nie.
<laughs> Okej, moi drodzy, to było co? To było Sanctum.
W trybie dwóch graczy kooperacji. Nie wiem, czy są jakieś inne tryby, są jakieś inne tryby jeszcze gry, jakieś tam różne wariacje na temat tej gry, ale sama gra wygląda mniej więcej w ten sposób. Oczywiście na trudniejszych poziomach trudności jest trudniej, jak sama nazwa wskazuje. Ty przeszedłeś już na normalnym poziomie trudności, prawda?
Tak, w singlu jedną mapę. <laughs>
I jakie wrażenia?
Całkiem fajnie. Na pewno jest dużo trudniej niż jak się gra we dwójkę.
Mhm. No dobrze, są jakieś też DLC, zaraz zobaczymy, klikniemy sobie.
Nie. Jest dużo DLC do tej gry.
Jakie są DLC? No dużo jest DLC, nie da się. W ogóle Jokcast też to grał, jest to jakiś DLC do nich. Znaczy od nich, z nimi związanymi. No trochę tych różnych DLC jest. Sama gra, jak już mówiliśmy, jest warta 2,5 euro do końca tego weekendu i w sumie co, warto się zapoznać z tym, szczególnie, że można za darmo zagrać. I komu można polecić tę grę? No na pewno amatorom Tower Defense'ów i niecodziennych FPS-ów, bo jakby nie patrzeć, jest to FPS, tylko taki dosyć nietypowy i nie do końca takim super ekstra samym strzelaniem, ale sama gra jako tako, jako całość daje nie najgorszą frajdę, można powiedzieć, prawda?
Zdecydowanie.
No, to co, żegnamy się i cóż, do następnego usłyszenia i być może zobaczenia, prawda?
Owszem.
Owszem, więc pa pa!
Cześć.